Panie burmistrzu, zrobiło się zamieszanie ze strażą pożarną, która jest w Kowarach. Czy będziecie ją zamykać?
Z Miejską Służbą Ratowniczą, bo u nas funkcjonuje Miejska Służba Ratownicza, tam jest zarządzanie kryzysowe, obrona cywilna plus 5 ratowników, strażaków. Ta likwidacja Miejskiej Służby Ratowniczej ma podłoże raczej personalne. Tak? Chodzi tutaj głównie o pana dyrektora Janusza Piepiorę.
Problem z panem Piepiorą to jest problem personalny między panią a panem dyrektorem? Czy straż faktycznie zostanie zlikwidowana?
Absolutnie nie jest to żaden problem personalny. Ja do tego pana nic nie mam. Absolutnie, czy był to pan X czy Y. Nam chodzi o zaoszczędzenie kosztów pieniędzy podatników, bo uważamy, że to stanowisko jest zbędne.
Rada Miejska nie zamierza likwidować Straży Pożarnej. Mieliśmy spotkanie także z komendantem Słodczykiem. Zapewnienia komendanta były takie, że utrzymuje posterunek Straży Pożarnej w Kowarach. Z naszej strony ma być utrzymany tylko budynek i wszelkie koszta związane z budynkiem. A to wszystko to jest tylko nagonka niektórych ludzi, którzy chcą za wszelką cenę obronić Miejską Służbę Ratowniczą, której dyrektorem jest pan Janusz Piepiora. Uważam osobiście, że stanowisko dyrektora, które jest od 2002 roku w naszym mieście, jest to niepotrzebny sztuczny etat, o którym cały czas rozmawiamy. Burmistrz też mówi, że mamy trudny budżet, więc powinniśmy szukać tych oszczędności i myślę, że jednostka, która była zarządzana przez komendanta do roku 2002, była świetnie zarządzana i nie wymaga stanowiska dyrektora.
Teraz jest zatrudniony pan dyrektor, komendant straży na 0,66 etatu, pani kadrowa na 0,33, pani księgowa 0,33 i 4,75 etatu jest ratowników. Także to jest mała jednostka.
Ale czy Kowary mogą funkcjonować bez tego ośrodka?
Ja sobie nie wyobrażam, bo tutaj mamy i zarządzanie kryzysowe, i obronę cywilną, mamy podpisaną umowę z pogotowiem.
Co się stanie z MSR-em w Kowarach? Jakie państwo macie plany na to?
Mamy plany takie, żeby tych pracowników, którzy są w MSR-ze, którzy są niezbędni, niezbędni powtarzam, przejął Urząd Miasta i płacił im, na pewno zaoszczędzimy. W żadnym wypadku nie chcemy żadnych pracowników zwalniać. I straż musi funkcjonować. Sobie nie wyobrażam, żeby straż nawet trzeba było doposażyć. I wiadomo, że w pierwszym roku przy likwidacji czy przy reorganizacji będą to jakieś koszty związane z likwidacją. No ale niestety trzeba ponieść te koszty raz. Raz uciąć łeb hydrze i te 500 tysięcy na pewno nie będzie kosztowało, plus jeszcze 150 na OSP, na pewno tyle nie będzie. No, 200 tysięcy, 150 miasto zaoszczędzi rocznie.